Picie kawy rano, picie kawy na czczo może być przyczyną podjadania i takiego podjadania w ciągu dnia, ale przede wszystkim tego wieczornego podjadania. I może, żeby Was tak trochę uspokoić na początku, to nie będzie film, w którym będę Was zachęcać do rezygnowania z picia kawy ogólnie i też z tego picia kawa, kawy rano na czczo, bo w kontekście podjadania to nie sama kawa jest problemem. Natomiast powiemy sobie o tym, jak właśnie kawa pośrednio wpływa na to, jak wygląda reszta dnia, reszta dnia pod kątem jedzenia. No i właśnie co to ma wszystko wspólnego z podjadaniem, szczególnie z tym podjadaniem wieczornym. Więc jeśli zaczynasz swój dzień od kawy i masz problem z podjadaniem, no to zachęcam Cię do tego, żebyś obejrzała ten film w całości, bo być może właśnie ta przyczyna podjadania leży u Ciebie w tym, że ten swój dzień od kawy zaczynasz. Zanim przejdziemy do konkretów, to cześć, ja jestem Ania, to jest Studio Dietetyki, czyli miejsce stworzone dla kobiet, w którym ogarniamy babskie sprawy od strony dietetycznej. Ja wiem, że temat podjadania to nie jest tylko temat, który, który nas dotyczy, ale tak wydaje mi się, że dotyczy nas mimo wszystko bardziej i my się w większym stopniu przejmujemy tym, czym skutkuje podjadanie. To znaczy skutkuje nadmierną masą ciała, skutkuje takim, taką ogólną frustracją, wkurzeniem, żalem do wszystkich i do samej siebie. Skutkuje też takim niskim poczuciem sprawczości i ogólnie takim, e, taką niską pewnością siebie, czy nawet brakiem pewności siebie. Dlatego też właśnie mm, zdecydowałam się mówić na temat podjadania do Was tutaj więcej i to jest drugi film z serii Ogarniamy podjadanie, czyli z serii, w której mm, szukamy przyczyn podjadania i takich w miarę prostych, w miarę łatwych sposobów na to, żeby każda z Was samodzielnie mogła sobie z tym problemem poradzić. No i jeśli uważacie, że te treści są wartościowe, że pomogły Wam, mogą pomóc też innym osobom, to będę wdzięczna za subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, udostępnienie tego filmu, tak żebym mogła docierać do większej liczby osób. Dużo osób zaczyna dzień od kawy i Ty właśnie pewnie też tak masz, że zaczynasz ten swój dzień od kawy z różnych powodów. Być może po prostu tak lubisz i inaczej sobie tego swojego dnia rozpocząć nie wyobrażasz. Być może jest to kwestia nawyku, czyli po prostu możesz nawet nie mieć gdzieś tam ochoty jakiejś ogromnej na kawę z rana, ale już tak się przyzwyczaiłaś, że w taki sposób właśnie zaczynasz ten swój dzień, że na automacie idziesz do kuchni i zaparzasz wodę na kawę, no i właśnie od tej kawy ten swój dzień zaczynasz. A być może wynika to też z tego, że na przykład rano nie czujesz głodu, no i śniadania nie chce ci się jeść, ale kawę w sumie czemu nie? Kawę zawsze można się napić. Także niezależnie od przyczyny, dla której, przez którą zaczynasz swój dzień od kawy, To sprowadza się do jednego, bardzo często sprowadza się do tego, że kawa tłumi to uczucie głodu, czyli daje nam takie troszkę oszukane uczucie sytości i sprawia, że my właśnie po wypiciu kawy mamy energii, dużo energii z kofeiny, no i nie czujemy głodu, nie, po, nie czujemy potrzeby tego, żeby jeść śniadanie. Często jest też tak, że to uczucie właśnie tego takiego jakby najedzenia po tej kawie skutkuje tym, że my nie tylko nie jemy śniadania, ale bardzo często w ogóle pijemy jedną kawę, nie jemy śniadania i później wciąż nie jemy drugiego śniadania czy lunchu, tylko pijemy kolejną kawę po to, żeby właśnie znowu doładować się tą energią i ta kolejna kawa też daje nam to takie właśnie oszukane uczucie sytości na jakiś czas. No i to wszystko sprowadza się do tego, że ten nasz cały dzień pod kątem jedzenia, pod kątem naszej diety, tego właśnie co jemy, co pijemy, zaczyna się rozjeżdżać. Nie jemy posiłków regularnie i w ogóle cały dzień jemy za mało w porównaniu do tego, ile powinnyśmy jeść. No i czym to skutkuje? Bardzo często kończy się to na tym, że po południu czy wieczorem, kiedy już raczej nie pijemy kawy i kiedy już nie mamy pracy, jesteśmy w domu, możemy na spokojnie gdzieś tam usiąść, zrelaksować się, zrobić sobie posiłek, zjeść go na spokojnie, to właśnie często jemy duży objętościowo posiłek, jakiś obiad, kolację, obiad, kolację, tak żeby trochę powiedzmy nadgonić tych kalorii w ciągu dnia, tej, żeby dostarczyć sobie tej energii, którą już w ciągu dnia zużyłyśmy na pracę, na różną aktywność fizyczną, na różne czynności, a której z jedzenia sobie nie dostarczyłyśmy. No i właśnie jemy ten duży objętościowo posiłek, który jednak najczęściej wcale nam nie wystarcza, dlatego że właśnie w ciągu dnia jadłyśmy nieregularnie i jadłyśmy też za mało. Więc bardzo często jest to moment, w którym pojawia się taka szwendaczka, wieczorna szwendaczka w poszukiwaniu różnych przekąsek, bardzo często w poszukiwaniu słodyczy, czyli tego jedzenia, które jest napakowane tą taką szybką energią. To z jednej strony, bo z drugiej strony też bardzo często jest to moment, w którym towarzyszy, towarzyszy takie po prostu uczucie, że mm, mamy ochotę na wszystko, a jednocześnie nic nas nie zadowala. Nie zadowala nic naszych kubków smakowych, nic pod kątem e, smaku właśnie nas nie satysfakcjonuje, nic nam nie wystarcza i w sumie to właśnie mamy ochotę na wszystko, a tak naprawdę mm, nie ma, e, nie ma czego zjeść w tej kuchni. Bardzo często wtedy podjadamy przeróżne rzeczy. E, Często są to, powiedzmy, teoretycznie zdrowe przekąski, jakiś owoc, orzechy, gorzka czekolada. E, Często dochodzą do tego właśnie ostatecznie słodycze czy słone przekąski.
I sprowadza się to do tego, że po prostu w krótkim czasie jemy bardzo dużą ilość jedzenia, że pojawia się to właśnie wieczorne podjadanie, które kończymy mając naprawdę dużą liczbę różnych przekąsek na swoim koncie. No i tak powstaje problem z podjadaniem. Czyli kawa sama w sobie nie jest problemem, natomiast problemem jest to, że ona zastępuje nam śniadanie, no i później sprawia, że każdy kolejny posiłek w ciągu dnia zaczyna nam się przesuwać, cały dzień jedzenia zaczyna, na, zaczyna nam się rozjeżdżać. Ostatecznie przez cały dzień jemy za mało, a przecież to nie jest dzień, kiedy my leżymy, odpoczywamy, nic nie robimy, tylko normalnie prawdopodobnie idziemy do pracy, mamy e, normalną aktywność fizyczną, e, robimy różne obowiązki e, i tak dalej, więc my potrzebujemy tej energii e, i my tą energię zużywamy, a nie, nie dostarczamy jej sobie z jedzenia, więc w sumie nic dziwnego, że właśnie kiedy już przychodzi wieczór, czas na odpoczynek, czas kiedy można się na tym jedzeniu skupić i czas kiedy nie pije się kawy, to, że te objętości jedzenia, ilości jedzenia wtedy są spore, no i że właśnie pojawia się ten problem z podjadaniem. Natomiast w tym momencie ten problem z podjadaniem tak jakby się nie kończy, bo w tym momencie tworzy się błędne koło, tak naprawdę na dwa, trzy, minimum trzy sposoby, które Wam tutaj opowiem. I pierwszy, pierwsze błędne koło tworzy się na takiej zasadzie, że kiedy Ty właśnie wieczorem jesz duży objętościowo posiłek i później pojawia się to właśnie wieczorne podjadanie, czyli kończysz z dużą ilością jedzenia wieczorem, to to może wpływać na to, że ta ilość jedzenia jeszcze rano Cię syci i że po prostu Ty rano nie czujesz głodu, nie jesteś głodna, nie masz ochoty na śniadanie, nie jesz tego śniadania, ale prawdopodobnie właśnie pijesz kawę i w ten sposób zaczynasz swój dzień. No i tak naprawdę przez to ten Twój dzień wygląda tak samo jak poprzedni dzień i też prawdopodobnie będzie skutkował tym, że po południu czy wieczorem znowu to podjadanie się gdzieś tam pojawi. Także to jest takie jedno błędne koło. Drugie błędne koło polega na tym, że kiedy właśnie jesz wieczorem duże ilości jedzenia, szczególnie takim naprawdę późnym wieczorem, że po prostu kończysz to jedzenie na krótko przed tym, zanim pójdziesz spać, to to na sto procent będzie skutkowało tym, że po prostu będzie Ci się źle spało. Możesz mieć po pierwsze problem w ogóle z zaśnięciem. Na pewno będzie Ci towarzyszyło, towarzyszyło takie uczucie pełności, przejedzenia. Może pojawić się nawet jakaś zgaga. Możesz właśnie mieć problem z zaśnięciem, ale możesz mieć też później problem taki, że będziesz się wybudzać podczas snu, czy w ogóle spać krócej niż zazwyczaj. A kiedy my śpimy zbyt mało i kiedy też ten sen właśnie jest po prostu słabej jakości, to to będzie też skutkowało tym, że my kolejnego dnia zmęczone, niewyspane, będziemy chciały się doładować energią z różnych produktów. Bardzo często właśnie będziemy sięgać po produkty, które są źródłem tej takiej szybkiej energii, które dadzą nam zastrzyk energii tu i teraz. Często właśnie będą to słodycze albo jakieś inne wysoko przetworzone jedzenie, wysoko przetworzona żywność. No i też To niewyspanie będzie skutkowało tym, że tak naprawdę jakiekolwiek zachcianki pojawią się u Ciebie w ciągu dnia, to po prostu dużo gorzej będzie Ci sobie z nimi poradzić. Na zasadzie takiej, że gorzej będzie Ci podjąć taką świadomą, racjonalną i taką na spokojnie po prostu podjąć tą decyzję, czy to jest coś, co Ty chcesz teraz zjeść, coś, coś czego Ty teraz potrzebujesz, czy jednak właśnie wystarczą Ci gdzieś tam standardowe posiłki, które zjesz w ciągu dnia. Także to jest takie drugie błędne koło, natomiast w ogóle temat snu i podjadania to jest temat, który chciałabym zdecydowanie bardziej rozszerzyć, przyjrzeć się jemu bliżej. Także teraz opowiedziałam Wam pokrótce, o co mniej więcej chodzi z tym podjadaniem w momencie, kiedy śpisz za mało, czy Twój sen ma słabą jakość. Natomiast w jakimś kolejnym filmie na pewno przyjrzymy się temu jeszcze bliżej. Natomiast jest jeszcze trzecie błędne koło, które tutaj w tym momencie może się pojawić. To znaczy, kiedy właśnie zjesz wieczorem duży objętościowo posiłek i mm, pojawi się to wieczorne podjadanie, czy nawet takie podjadanie w ciągu dnia, to bardzo często mm, właśnie pod koniec dnia to może się, to może skutkować tym takim wkurzeniem na siebie, frustracją, e, tym, że pojawiają się wyrzuty sumienia, że kurde, znowu to zrobiłaś, no, miałaś, już jakby miałaś, miałaś tak nie robić, obiecałaś sobie, że się ogarniesz, że, że w końcu zrzucisz te nadprogramowe kilogramy, że w końcu nie będziesz podjadać, a znowu to zrobiłaś. Więc pojawia się właśnie mm, taka złość na samą siebie, mm, pojawiają się wyrzuty sumienia. Bardzo często te wyrzuty sumienia, ta złość, że zjadłaś za dużo, kończy się tym, że jesz jeszcze więcej, więc tutaj naprawdę to takie koło jest dosyć mm, skomplikowane. No i niestety też bardzo często to koło kończy się taką decyzją, że dobra, to był ostatni raz, pora się ogarnąć, pora przestać podjadać, pora właśnie trochę schudnąć, zadbać o siebie. No i bardzo często wtedy powstaje decyzja, że kolejnego dnia nie będziesz nic jadła, czy będziesz jadła znacznie mniej, po to, żeby te kalorie mogły się wyrównać. Dzisiaj zjadłaś dużo, jutro zjesz mniej, więc dzięki temu właśnie powiedzmy, że chcesz sobie w taki sposób z tym poradzić. No ale znowu to prawdopodobnie nie będzie kolejny dzień, w którym leżysz, odpoczywasz, nic nie robisz, nie masz żadnej aktywności fizycznej, więc teoretycznie nie potrzebujesz aż tak dużej ilości jedzenia jak takiego standardowego dnia, kiedy idziesz do pracy i normalnie gdzieś tam żyjesz, funkcjonujesz. Tylko właśnie jest to taki normalny, standardowy dzień, kiedy potrzebujesz tej energii na różne czynności, a nie dostarczasz sobie tej energii z jedzenia, bo postanowiłaś przecież, że nie jesz, że będziesz jadła mało po to, żeby właśnie wyrównać te kalorie. No i nawet jeśli tego kolejnego dnia nie pojawi się to podjadanie gdzieś tam wieczorne czy w ciągu dnia, to bardzo często tutaj Działa to na takiej zasadzie, że przez kolejnych kilka dni jesz naprawdę mało, po to, żeby właśnie wyrównać te kalorie, żeby się ogarnąć w końcu, a to tak czy inaczej będzie skutkowało tym, że prędzej czy później rzucisz się na to jedzenie. Szczególnie jeśli też będzie czas, kiedy będziesz sobie odmawiać tych swoich ulubionych smaków, będziesz jeść nudno, monotonnie, właśnie zbyt mało w stosunku do tego, co po prostu potrzebujesz, to to tak czy inaczej będzie skutkowało tym, że w końcu się na to jedzenie prawdopodobnie w ogóle rzucisz. No i że ten problem z podjadaniem mm, znowu się pojawi, ty znowu będziesz zła, sfrustrowana, pojawią się wyrzuty sumienia, no i właśnie takie po prostu ogólne załamanie, że tkwisz w tym błędnym kole i że nie potrafisz tak naprawdę spełnić, spełnić takich założeń, takich postanowień, które przecież sama sobie, samej sobie dałaś. Więc bardzo często skutkuje to też takim właśnie brakiem pewności siebie i tą taką, takim niskim poczuciem sprawczości. No i co? Jeśli słuchasz tego, co tutaj mówię i czujesz, że w jakimś stopniu to Ciebie dotyczy i że rzeczywiście ten problem z podjadaniem może u Ciebie z tego wynikać, no to pojawia się pytanie, co z tym zrobić. I tak jak mówiłam na początku, nie będę Was zachęcać do tego, żeby rezygnować z tego picia kawy rano, z picia kawy na czczo, szczególnie po prostu jeśli dobrze się tak czujecie, jeśli lubicie po prostu zaczynać ten swój dzień od kawy, bo kawa sama w sobie problemem nie jest, ale ona jest problemem wtedy, kiedy ona zastępuje nam śniadanie czy jakikolwiek inny posiłek. Więc niezależnie od tego, czy ta kawa z rana się u Ciebie pojawi przed śniadaniem, czy zaczniesz dzień od śniadania i zaraz potem wypijesz kawę, to kluczem do sukcesu jest to, żeby to śniadanie się pojawiło. I żeby to nie było też jakiekolwiek śniadanie, tylko żeby to rzeczywiście było śniadanie dobrze zbilansowane, w którym będą optymalne ilości błonnika pokarmowego, w którym będą zdrowe tłuszcze, w którym będą też przede wszystkim optymalne ilości białka. Ja w poprzednim filmie mówiłam Wam o tym, co wspólnego z podjadaniem ma białko, zbyt mała ilość białka w diecie i jak w ogóle tą swoją dietę ogarnąć tak, żeby tego białka było, była w niej, w niej wystarczająca ilość. Także koniecznie sobie do tego filmu zajrzyjcie. No i ważne jest też to, żeby to było śniadanie, które nie będzie wyglądać tak, tylko będzie wyglądać tak, bo to zadowolenie z diety, ze swojej diety, ze swoich posiłków, nie tylko pod kątem smaku, czyli nie tylko pod kątem tego, żeby to były rzeczy, które Ty naprawdę lubisz jeść, w pełni dopasowane do po prostu Twoich kubków smakowych, ale żeby też to ładnie wyglądało, to to jest też klucz do sukcesu, bo dieta powinna być właśnie dla Ciebie atrakcyjna smakowo i wizualnie, no i do tego właśnie zdrowa i pełnowartościowa. I tak naprawdę myślę, że to śniadanie, niezależnie od tego, czy zaczniesz dzień od kawy i właśnie później zjesz śniadanie, czy najpierw śniadanie, a potem kawa, to tak czy inaczej, że jeśli zadbasz o to, żeby to śniadanie, ten pierwszy posiłek w ciągu dnia był stałym elementem każdego Twojego dnia i żeby właśnie to nie było jakiekolwiek śniadanie, tylko śniadanie dobrze zbilansowane i też całkiem, znaczy nie, nie całkiem spore objętościowo, tylko po prostu dobrane objętościowo do Ciebie, to to wpłynie na to, że później cała reszta dnia może wyglądać po prostu dobrze pod kątem i ilości jedzenia, i pod kątem tego, że po prostu będziesz jadła te posiłki regularnie, co trzy, cztery, maksymalnie co pięć godzin, w zależności od tego, co podpowiada Ci Twój organizm. No i właśnie myślę, że to będzie, że to jest takie kluczowe do tego, żeby rzeczywiście wyregulować ten swój cały dzień jedzenia i żeby to, że ten Twój dzień jedzenia będzie wyregulowany pod kątem ilości posiłków, tego, kiedy je jesz, w jakich godzinach i pod kątem tego, ile kalorii jesz, to to wpłynie, że wieczorem nie powinnaś mieć chęci na podjadanie, a nawet jeśli pojawią się, pojawi się jakakolwiek chęć na podjadanie, czy to właśnie wieczorem, czy gdzieś tam w ciągu dnia, niezależnie od tego, czy to będzie chęć gdzieś tam wynikająca, wychodząca z głębi ciebie, czy ktoś będzie na przykład w pracy namawiał cię do zjedzenia czegoś słodkiego, czegokolwiek, to dzięki temu, że ta twoja dieta będzie wyregulowana, to będziesz miała o wiele więcej takich zasobów do um, poradzenia sobie z tym, to znaczy do podjęcia świadomej decyzji, czy ty chcesz na przykład to coś słodkiego, ten kawałek ciasta zjeść, e, czy nie chcesz, czy nie masz ochoty, czy wystarczą Ci tylko te posiłki, które masz zaplanowane w swojej diecie. I w temacie mm, słuchania swojego organizmu, jedzenia tak bardziej intuicyjnie, świadomie, właśnie słuchając tych naturalnych sygnałów głodu i sytości, jakie wysyła Ci Twój organizm, e, mam dla Ciebie fajne narzędzie do pobrania niby za darmo, ale nie do końca za darmo, dlatego do, że ono jest do pobrania po zapisie na mój dietetyczny newsletter, na którym obiecuję, że nie spamuję, tylko wysyłam same fajne dietetyczne treści. Mowa o skali głodu i sytości. Skala głodu i sytości to jest takie narzędzie, dzięki któremu o wiele łatwiej powinno Ci być rozpoznawać właśnie te naturalne sygnały głodu i sytości, jakie wysyła Ci Twoje ciało. I w tej skali generalnie chodzi o to, że mm, masz tą skalę, <laughs> do której są dopisane różne pytania, które sobie zadajesz przed jedzeniem, w trakcie jedzenia czy po posiłku. No i właśnie one mają na celu określenie tego, jak bardzo jesteś głodna i jak bardzo jesteś najedzona, jak bardzo jesteś syta. I taki ogólny cel stosowania tej skali to jest właśnie to, żeby jeść bardziej świadomie, bardziej intuicyjnie i żeby też nie doprowadzać do takiego wielkiego, wilczego głodu, wielkiego uczucia naprawdę głodu, kiedy ty nawet w momencie, kiedy przygotowujesz obiad, czujesz, że po prostu jesteś tak głodna, że nie wytrzymasz do, do tego, aż ten obiad się ugotuje za pięć czy dziesięć minut, tylko że w tym momencie musisz coś przegryźć, bo po prostu jesteś aż tak głodna, że właśnie nie wytrzymasz, bo to nie jest dobre i to może bardzo rozregulowywać tak naprawdę na później cały dzień jedzenia. Więc właśnie skala z jednej strony pomaga nie doprowadzać do takiego wielkiego, wilczego głodu, natomiast z drugiej strony ona też pozwala zakończyć posiłek wtedy, kiedy czujesz takie optymalne, przyjemne najedzenie, bo to jest mega ważne, żeby nie kończyć posiłku wtedy, kiedy ty już czujesz, że Kurde, no mogłam skończyć ten posiłek pięć gryzów temu, bo przypominajka, że to takie właściwe uczucie sytości, ono przychodzi dopiero mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut po zjedzeniu posiłku. Więc kiedy Ty już w trakcie jedzenia, pod koniec jedzenia czujesz, że zjadłaś za dużo, to za piętnaście dwadzieścia minut to uczucie będzie jeszcze gorsze i będziesz się czuła naprawdę przejedzona i prawdopodobnie będzie to czas na, nie czas, tylko po prostu wtedy będziesz miała ochotę tylko i wyłącznie leżeć, bo nie będziesz miała siły ruszyć się, żeby zrobić tak naprawdę cokolwiek. Więc właśnie skala głodu i sytości pomaga zapobiegać też takim sytuacjom i właśnie kończyć ten posiłek w odpowiednim momencie, tak żebyś po prostu się nie przejadała. Ja ogólnie wiem, że praca z taką skalą głodu i sytości to jest, wymaga całkiem sporo czasu zaangażowania, więc też tutaj nie chodzi o to, żebyś nagle sobie taką skalę pobrała i po prostu przy każdym możliwym posiłku, każdy posiłek z tą skalą sobie gdzieś tam analizowała. No chyba że masz na to czas i ochotę, to czemu nie? To jakby będzie na pewno plus dla Ciebie. Natomiast jeśli właśnie nie masz na to aż tyle czasu, to polecam Ci zacząć nawet od jednego posiłku w ciągu dnia, żeby sobie taki jeden posiłek w ciągu dnia przeanalizować zgodnie z tą skalą, czy zacząć od, nie wiem, trzech czy pięciu posiłków w tygodniu. To mm, niby nic, niby nie tak dużo w porównaniu do tego, ile posiłków się gdzieś tam w ciągu tygodnia je, no ale jednak jest to naprawdę całkiem spory krok do przodu, do tego, żeby właśnie słuchać tych naturalnych sygnałów głodu i sytości, jakie wysyła Ci Twój organizm, no i żeby właśnie zacząć jeść coraz bardziej intuicyjnie. Także zachęcam Cię do pobrania tej skali, link oczywiście znajdziesz w opisie. I jeszcze jedną rzecz chciałam Wam powiedzieć, bo publikowałam już rolkę jakiś tam czas temu, rolkę i TikToka odnośnie właśnie tego, co ma kawa wspólnego z podjadaniem i tam pojawiło się pytanie, czy tu chodzi tylko o kawę, czy na przykład też o matchę. No i ja tak właśnie tutaj się skupiam na tej kawie, dlatego że jednak większość osób pije kawę, natomiast nie chodzi mi o samą kawę, ale właśnie też na przykład o matchę, o jakieś napoje, o energetyki, czy o tak naprawdę no cokolwiek innego, co mm, stłumi ten apetyt i co doda nam energii z kofeiny. Także tak, nie chodzi tylko o kawę, tylko o różne napoje, więc tym bardziej jeśli właśnie pijecie nie tylko kawę, ale coś innego, szczególnie rano, coś co daje Wam właśnie oszukane uczucie sytości i dodaje Wam energii, tym bardziej warto ten swój cały dzień przeanalizować, żeby po prostu, jeśli u Ciebie przyczyna właśnie z podjadaniem wynika z tego, to żebyś mogła sobie stopniowo ten swój dzień pod kątem jedzenia i picia przeorganizować, tak żeby poradzić sobie z tym problemem. Także to chyba tyle na dzisiaj. Wszystko, co miałam Wam do powiedzenia w tym temacie, to myślę, że powiedziałam. Dajcie mi znać, co Wy na to, czy macie u siebie może takie obserwacje, że właśnie to ta kawa może być problemem, czy macie może na to jakieś inne sposoby, żeby sobie z tym poradzić. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie, no i do następnego.